Off. Jedziesz na wycieczkę szkolną. Proszę pani, będę żygał. <laughs> Tak, to są wycieczki szkolne.
Pamiętajcie, jutro zbiórka o 5 rano, macie przyjść punktualnie.
Proszę pani, zapomniałem zgody na wycieczkę.
Proszę pani, a Marcelek jeszcze nie przyszedł. Proszę pani, Tomek kopie mnie w fotel.
Spróbuj go zignorować.
Okej, ale...
I to serio tak jest. Jakby macie ten, proszę pani, Tomek kopie mnie fotel.
Spróbuj go zignorować.
Proszę pani, Czarek, Kasia i Basia mają ze sobą piersiówkę.
Spróbuj go zignorować.
Proszę pani, od kierowcy czuć alkoholem, on jest totalnie pijany.
Spróbuj go zignorować.
<laughs> To serio tak jest. Zawsze też jak się jeździ na wycieczki szkolne, nie wiem, czy zauważyliście, ale zawsze się bierze najtańsze autokary, jakie tylko są. Zawsze te autokary są w takim stanie technicznym, że na przykład jak ja bym do nich wsiadł, to podłoga by się przez rdzę rozwaliła. I nauczyciele w tym nie widzą żadnego problemu. Czemu tak jest?
Proszę pani, czy możemy zatrzymać autobus, bo muszę siku.
Czy chociaż przez 5 minut możecie nie puszczać barki?
5 minut! Nie, barki za moich czasów nie było. Ej, ale szczerze, to mnie trochę boli. Za moich czasów nie było tyle memów z papieżem. To się pojawiło zbyt późno. Za moich czasów w szkole nie puszczało się barki. Ugh.
Witamy na zamku w Zadupiu Dolnym. Historia tego zamku sięga XII wieku. Ej, patrzcie, sklepik z pamiątkami. Patrzcie, co mam.
Słuchajcie, idziemy do Energylandii.
Proszę pani.
Ej, z diabełkami było zajebiste akurat. W sensie serio, zawsze jak do szkoły ktoś przynosił diabełki, to zawsze się nich albo się je deptało, albo się nimi rzucało. Ale ten Walter White idealnie pasuje.
Dostałem zabawkę dla dziewczynek w moim zestawie Happy Meal. Teraz zacznę się drzeć.
Walnę sobie po tym wszystkim kielona.
Proszę pani, nie uwierzy pani, co akurat mamy przy sobie.
Czekaj, czekaj, co ja przed chwilą mówiłem? Proszę pani, od kierowcy czuć alkoholem, on jest totalnie pijany. Nie, ale poważnie, to idealnie oddaje wycieczki szkolne, nie ma co.